Cześć, z tej strony Gofer, a w dzisiejszym odcinku potestujemy sobie serwery genblock. Znaczy wiecie, chodzi o tryby, ale no każdy wie, o co chodzi. Tutaj są różne budowle, bo to jesteśmy na ClearMC i będę wam oczywiście mówił, jaki to jest serwer. I takich chyba serwerów nie jest zbyt wiele. I tu mamy te generatory, jest ich tu chyba z sześćdziesiąt. No bo no tu jest dużo budowli ogólnie. Generatory no są w miarę dobre, bo jeden mam chyba kwarcu nawet. A wejdziemy w generator kwarcu i ten jest turbo drogi. No więc nieźle tutaj mam dobre generatory. No i w miarę sporo się zarabia, już przed chwilą trochę sprzedałem tych rzeczy. No ale tutaj jak się spojrzy, to tutaj trochę tego jest. No więc no, bardzo fajnie. Yy, więc sobie sprzedajmy sobie wszystko. No milion teraz wleciał. Zaraz popatrzymy na rynku. Ogólnie nie wiem, tu pi-, piszę na jakby, na, jak jest opis tego serwera, można tak nazwać. Piszę, że niby o dziewiętnastej jest admin yy, na ClearMC, więc jeśli będzie, no, no ten genblocku, no to jeśli będzie, to wam to wszystko nagram już. No i tutaj mamy sklep i tak dalej, to są wędki, ja mam najlepszą wędkę, no to, a nie, nie dodali, okej. Jestem na wulkanicznym genblocku, tutaj jest Selgun za dwieście milionów, ej. Okej. To by było w miarę git. Y, tu są jakieś główki, które da się wyłowić, tu jest set, no, generator i tak dalej, jakieś takie coś. No więc dużo różnych rzeczy. No taki zwykły chyba genblock, nie wiem jak do końca wyglądają genblocki. A, tylko tutaj na spawnie, no bo tutaj możemy właśnie łowić ryby, żeby sprzedawać i tak dalej. Mam lepszy set niż normalny. Tutaj jest spawn, bo tu są skrzynki i tak dalej. No zwykły, no wszystko normalne i tak dalej. I tutaj właśnie są farmy, na różnych serwerach są. I tutaj akurat na wulkanicznym są mm, buraki, ale przejdziemy na jeszcze ten zwykły. Zaraz zobaczyłem, że tutaj był przed chwilą... Czy ja jestem ślepy? Nie, tu był przed chwilą genblock i tu były beta testy jakieś i zniknęło to, więc zaraz to zobaczymy. Dobra, jesteśmy na moim genblocku, tym pierwszym tutaj. No i tutaj mam właśnie, tu już jestem słaby w sumie, bo takie generatory, nie ma ich zbyt wiele, ani zbyt, no po prostu jest ich tylko dwadzieścia i nie są najlepsze. Nie mam za dużo jakichś kas ani nic. Coś tam to generuje, to na pewno nie wygląda tak dobrze. No i tutaj ma-, mam to wszystko, no da się to sprzedać oczywiście, więc sprzedajmy. No dwieście tysięcy, tutaj chyba nie gra też za dużo osób. Ale pójdźmy sobie na spawna, bo właśnie tam są inne rzeczy. O, to jest generator siana, to jest najsłabszy generator oczywiście.
Gdzie jest moja motyka? A czekajcie. Okej, tutaj mam takie trzy generatory. I tu gdzieś będzie moja motyka chyba, ale pewien nie jestem. O, jest moja motyka. I jak pójdziemy sobie na spawna, tutaj skrzynię, skrzynek nie mam niestety, widzowie. No i tutaj właśnie mamy siano, tu są topki, skrzynki przydatne, P V P, moby, to jest podstawowe, jak to wszystko wygląda i tak dalej. No i tu jest właśnie siano. Jak zbierze się trochę siana, to można zdobyć, yy, skraftować w sumie, no, lepsze. O, no, no, dobra. Można skraftować blok siana z chyba sześciu czy tam, o, pięciu staków siana. No i tutaj mamy już motyki, można oczywiście je ulepszać, one dają speeda i tak dalej. Tu, tu też macie takie ulepszarki. No i tak to właśnie mniej więcej wygląda. O, i są beta testy, znowu pojawiły mi się. I my tu wejdziemy, bo o co tu chodzi? Tu są jakieś... O, kity tu są. Dzienny. Kurczę, nie ma miejsca. Ogólnie są tu chmury, chciałem je wyłączyć, ale nie mogę. Dobra, gdzie jest... Tu jest lot, lo, lowisko. Łowi... Ja nie mogę. Już ten, już jest źle ze mną, nie? Okej, tu mamy podstawową wędkę i tu są te farmy oczywiście. Motyki tu mamy, topki, Farmer Bob. Ogólnie to jest chyba nowa edycja będzie teraz tego czy coś. Chciałem to wyłączyć, tylko nie mogę, widzowie, znaleźć tego, żeby to wyłączyć, ale czy jest tu jakiś Ender Chest? Chyba nie. A więc tak tutaj wygląda spawn, znaczy tego nowego, jakby to są beta testy. I zaraz przejdziemy na jakieś inne serwery. No i to jest po prostu zwykły serwer, znaczy mamy, inaczej to wszystko wygląda. Aha, nie ma, okej, tu są chyba komenda zestaw, nie wiem. Okej, jakaś jest nagroda pod kod TikTok? Nie wiem, zaraz to sprawdzimy może. Na innym trybie czy coś. Albo tutaj. Już tam. O! O! Huhu! Otwórzmy, widzowie. Mamy tu nowy sposób na zarobek, czyli bycie drwalem. Okej. A więc otwórzmy. Otwórz. Aha. A, co jest? Czemu to się nagle do skrzyni narzędzi? Nie pytam, nie pytam. Okej, no i tak to wygląda po prostu. Przejdźmy na inny serwer. Jesteśmy na A C M C, okej, bo musiałem pomyśleć. Ym, kropka P L. No to jest tutaj właśnie też jest kolejny, więc ja sobie odbieram zwykły kluczyk. No i sobie go od razu otworzymy. Odbierzemy jakieś kity i zobaczymy. O, to jest codzienna chyba nagroda, tak? Tak, to jest codzienna nagroda po prostu. Tu jest jakieś itemki leżą na ziemi i otwórzmy tą skrzynę. Skrzynię. Ogólnie nie ma za dużo. U, nie ma za dużo jakichś... Yy, Nie mogę się wysłowić, widzowie, przepraszam. Nie ma za dużo serwerów z tym. No więc to ciekawe. Pewnie musimy... Dobra. Co? Dobra, jesteśmy. Ym, mamy tu chyba... Nie mam swoich generatorów? Czekajcie, tu, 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 tu nie wiem, gdzie mam te generatory. No serio? Co tu się stanęło, widzowie? Jestem ślepy, czy coś się ze mną jest nie tak? Naprawdę, ja nie wiem. Bo, nie wiem, w kicie to są... W kicie są? Nie ma. Widzowie. Okej, tutaj jest... Da się tu zarabiać, okej, okej. Ale gdzie mogę ten, zdobyć swoje pierwsze generatory, bo serwerowy rynek, zadania serwerowe, serwerowy sklep, generatory. No ja... Tutaj są takie, za pięć tysięcy jest. To mega, nie? Ja chciałem coś lepszego. Nie? Widzowie, coś tu, jakieś problemy są, naprawdę, nie mam generatora. Nie wiem, czy to normalne. Załatwiłem trochę monet, bo kupiłem. Ma, miałem tutaj trochę kasy, bo tu się da się zdobyć tą kasę normalnie. Nie, więc nie wiem, jak to zdobyć na generatory, ale jeśli tego się tak normalnie nie zdobywa, to naprawdę słabo. Widzowie, ja chyba idę na inny serwer, bo tu kompletnie nie kumam, o co chodzi. A kolejnym serwerem jest Nice M C, inaczej znany jako... Znaczy w sumie dawniej był znany jako yy, N jeden M C. No tylko już on już jest inny. Ja to chwilę grałem. I tu mamy normalnie generatory. Wszystko pięknie, ładnie. Czekajcie, tu w kicie były generatory, czy nie? Bo ja tak <laughs> serio nie pamiętam. Okej, nie było. No dobra, no to sobie ogarnijmy te teraz generatory. W sklepie oczywiście możemy kupić dekoracje jakieś tutaj. Czy chyba w sklepie, bo nie widzę. Nie? Jestem ślepy? Chyba nie. Nie wiem. Okej, wystarczyło wpisać generatory. No dobra, to jest o wiele lepiej. Co to jest? A, to jest takie... Okej, to na serio ciekawe zrobili. Tutaj mamy różne generatory, ale tu są nasze. I takie dwa tysiące kosztują? Ojej, co to takie drogie, widzowie. Ulepszenie pięć tysięcy, no to jest mega ciężko to wszystko zdobywać, no bo to generuje bardzo mało. No, ulepszenie kosztuje pięć tysięcy, nowy generator kosztuje dwa tysiące, może jakoś w sklepie coś jest lepiej, zobaczymy. Mamy pięć tysięcy, ponieważ w daily jest pięć tysięcy i kluczyk. Tak, to, nie, to jest zwykły. Gdzie mam zwykły? O, tu jest zwykła skrzynia i będzie Okej, trzydzieści dwa drewna. Może to no, dużo nam nie dało, ale możemy kupić dwa generatory. Lub ulepszyć. Ale chyba lepiej kupić dwa... Zapominam cały czas i wpisuję... Dobra, źle wpisuję, okej, okej. Proszę, nie krzyczcie na mnie, widzowie. No ogólnie wiem, że prawdopodobnie tu jak gram i wam pokazuję, to coś źle zrobiłem milion razy, a jeśli zrobiłem i wy tu gracie, to możecie napisać w komentarzu. Albo możecie napisać I P swojego serwera, jeśli macie oczywiście. Nawet to może być taki na Aternosie, mogę na, nagrać tego odcinek, obojętnie. Naprawdę widzowie. Chciałbym zobaczyć, jakie wy na przykład robicie serwery i tak dalej. No i byłoby ciekawie na pewno i bym to oczywiście nagrał, wrzucił na YouTube'a, no i by było fajnie. I ogólnie mega wam dziękuję za sto siedemdziesiąt dziewięć subów. No to mega mi, mega mi miło ogólnie. Fajnie, że się tak rozwijamy i w ogóle. Ale te generatory ogólnie chyba nie działają. No nie wiem, co się dzieje, widzowie. Generatory mi nie działają. Nie wiem, co jest jakoś pechowe wszystko jest, widzowie, bo coś mi nie chce się generować. Ge- generero. No wiecie, o co chodzi, nie umiem dzisiaj gadać. No tak naprawdę pokazałem wam najwięcej jeden serwer, no bo tutaj coś mi nie chce działać. No i to będzie w sumie na tyle w tym odcinku. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.